Siemaneczko, z tej strony MistrzGry, witam Was w dzisiejszym materiale. Pierwszy majowy materiał, miesiąc, w którym no naprawdę chcę się bardzo w kanał zaangażować. Wydarzeń jest co niemiara, także będzie co robić, będzie czym się zajmować. Jaram się tym miesiącem, już za oknem piękna pogoda, no to także piękny maj sportowy być musi. W dzisiejszym materiale garść informacji, no właśnie, niby wszystkie dotyczą boksu, ale jedna cyrkowej strony boksu, o niej porozmawiamy za chwilę, druga tej najjaśniejszej strony boksu, czyli walki na najwyższym poziomie, no a trzecia ta najbardziej przykra, bo o polskim boksie, czyli tak jak tą jasną stroną e, będzie ta druga część materiału, no to zdecydowanie ta trzecia najciemniejsza, ale zaczynamy od pojedynku <laughs> Jake'a Paula z Mike'em Tysonem, który odbędzie się w lipcu na Netflixie. No bardzo ciekawa informacja, ponieważ najpierw ta walka miała być pokazowa, teraz okazuje się, że będzie to jednak walka oficjalna. Będą wyniki wpisane do rekordu, także całkiem możliwe, że ten wspaniały, legendarny Mike Tyson będzie miał w rekordzie porażkę z Jake'em Paulem. No, archiwiści będą za sto lat się głowić, co, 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 co tu się stało, co tu się wydarzyło, ale jest to całkiem realna opcja. Rundy zostały skrócone nad z trzech na dwie minuty. Kobiecy dystans, natomiast no, nie ma co ukrywać, jest to wszystko robione ze względu na Mike'a Tysona i jego ewentualne problemy kondycyjne, natomiast rund będzie aż osiem, także sporo. No i co najważniejsze, nie będzie klasycznych dziesiątek rękawic, tylko będziemy mieli czternastouncjowe rękawice sparingowe. To wszystko mm, wydaje mi się z, z jednej strony Mike'owi Tysonowi na pewno sprzyja oczywiście skrócenie rund, chociaż i tak będzie ich sporo, więc myślę, że kryzys i tak się pojawi. Ja wiem, że fajnie się ogląda filmiki. W ogóle też zauważyłem, że Mike Tyson od kilku lat nagrywa jakieś tam filmiki, gdzie pokazuje jeszcze całkiem przyzwoitą formę. No i ludzie myślą, że jak Mike Tyson pokaże piętnaście dwadzieścia sekund takiej znakomitej formy, że w tym wieku tak świetnie się rusza, no to przełoży się to na walkę. No, Mike będzie bardzo ciężko oddychał w tym pojedynku i to jestem przekonany. Oczywiście, jeżeli szybko znokautuje Jake'a Paula, a w czternastkach będzie to bardzo ciężkie, no to to okej. Natomiast myślę, że już w trzeciej, czwartej rundzie zobaczymy, jak niewiele już zostało z Mike'a Tysona. Poza tym, kontynuując wątek tych filmików, to to są te same filmiki na przykład, które ja widziałem trzy lata temu i one dzisiaj są pokazywane jako świeże, trzy cztery lata temu nawet, i niektóre z nich są pokazywane jako takie świeżutkie, wstawione, że dopiero co Mike Tyson tak błyszczy. No w tym wieku cztery lata to jest akurat bardzo duża e, różnica. No ciężko mi sobie wyobrazić, żeby tą walkę przegrał Jake Paul, chyba że ona będzie No, no wiecie, bo, bo też tak sobie myślę, druga strona medalu jest taka, że ciężko mi sobie wyobrazić, że, że Mike Tyson jest tutaj nokautowany, że, że jednak, no tak mi wszystko tutaj pachnie tym, że, że nawet jeżeli Mike Tyson będzie w bardzo dużym kryzysie pod koniec pojedynku, jeżeli do niego dojdzie, no to gdzieś Jake Paul też na siłę nie będzie dążył do nokautu, bo jeżeli wygra tą walkę na punkty na przykład, no to pewnie wszyscy będą zadowoleni, jakichś strat wizerunkowych nie będzie. Także w ten sposób to się chyba wszystko potoczy. Nie mówię, że walki nie obejrzę, bo najprawdopodobniej w tym terminie akurat będę miał wykupiony Netflix, no więc oczywiście, że wtedy obejrzę, natomiast no, poziom emocji jak dla mnie zero. No, zobaczymy, co Mike Tyson wniesie do ringu. Dużo w ogóle negatywnych, także ze Stanów Zjednoczonych bardzo dużo negatywnych głosów od kibiców na temat tego, w jakiej formie już teraz będzie Mike Tyson na tym pojedynku, że nie powinno do, do tego dojść. No nikt oczywiście nie zabroni Mike'owi Tysonowi mm, odcinać kuponów, zarobić pieniędzy. Jest to oczywiście bokserski cyrk, no ale ja raczej zwracam uwagę na to, że to nie jest tak, że nie ma dobrych walk, a dostajemy cyrki, tylko dostajemy i świetne pojedynki. Teraz mamy gorący sezon, ten rok będzie najprawdopodobniej najlepszy, no a przy okazji dzieją się takie rzeczy. Kto to będzie oglądał, czy to, czy to się sprzeda przede wszystkim? Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że patrząc na to, jak w Stanach Zjednoczonych sprzedają się różne wydarzenia i za jakie ceny, no to, no to śmiem twierdzić, że to też sprzeda się bardzo dobrze. Przechodzimy do drugiego tematu. Informacja, która pojawiła się, no, mm, informacja, która pojawiła się dzisiaj, natomiast wy będziecie ten materiał oglądać jutro, bo nagrywam go dzień wcześniej. Także na pewno bardzo, bardzo gorąca. Rozpływałem się nad galą, która ma się odbyć trzeciego sierpnia w walce wieczoru. Terence Crawford z Madrimowem. Ma być tam naprawdę karta nabita znakomitymi pojedynkami, między innymi Andy Ruiz z Jarrellem Millerem. To jest taka karta, która przyznam, że wygląda tak, jakby U S A chciało znowu rywalizować z Arabią Saudyjską, bo oczywiście te największe walki są w Stanach, natomiast zazwyczaj jest to, te rozpiski nie wyglądają tak jak te arabskie w ostatnim czasie, gdzie mamy naprawdę całą walkę, całą kartę ze znakomitymi zawodnikami, tylko jednak skupiamy się na main evencie, ewentualnie co-main evencie. Natomiast tutaj jest taka karta, którą również trzeba oglądać od samego początku i dodatkowo ma być wrzucone starcie, no prawdziwa petarda. Jared Anderson, jeden z najbardziej utalentowanych zawodników wagi ciężkiej młodego pokolenia, wielka nadzieja Amerykanów, ma dopiero dwadzieścia cztery lata, zaznaczam, i spodziewałem się, że będzie jednak dosyć ostrożnie prowadzony przez te najbliższe dwa trzy lata, a tu nagle informacja taka, że trzeciego sierpnia ma walczyć z Deontayem Wilderem. Oczywiście warunek jest taki, dwa miesiące wcześniej bardzo ciężka walka dla Wildera z Zhangiem, no, <laughs> która może się skończyć nawet dla niego brutalnym nokautem, a na pewno uszczerbkiem sporym na zdrowiu, bo te ręce Chińczyka ważą naprawdę sporo, no ale podobno, jeżeli nie będzie żadnej kontuzji, tylko taki jest warunek, no to trzeciego sierpnia ma walczyć z Jaredem Andersonem. Przyznam, wydaje mi się to trochę nieprawdopodobne. Niby jest to już przyklepane, ale wydaje mi się trochę to nieprawdopodobne i coś czuję, że Wilder raczej się z takiej walki wycofa, no chyba że wygra w jakimś wspaniałym stylu z Zhangiem. Przypomni się ten Wilder z najlepszych lat, znokautuje Zhanga, nie dozna sam też specjalnego uszczerbku, no i wtedy jak najbardziej będzie to możliwe. Natomiast ciężko mi sobie to wyobrazić, bo Zhang raczej szybko nie padnie, raczej będzie to ciężka walka, ciężko mi sobie wyobrazić, aby nie okupił go właśnie dużymi stratami zdrowotnymi Wilder, więc raczej Raczej wydaje mi się na sześćdziesiąt procent, że takiego pojedynku nie będzie, aczkolwiek no, dla Jareda Andersona to jest oczywiście autostrada do wielkich walk. Gdyby dwudziestoczterolatek pokonał w dobrym stylu Deontaya Wildera, no to otwiera się już przed nim droga, chociaż i tak uważam, że zostanie to troszeczkę wstrzymane, no bo ciężko mi sobie wyobrazić, nawet jeżeli Jared Anderson pokona podmęczonego po walce z Zhangiem Wildera, żeby od razu wysyłać go czy to na Usyka, czy Tysona Fury, nie chce mi się w to wierzyć. Wydaje mi się, że tak może wyglądać jego kariera, że będzie jakieś głośne nazwisko, później może być jedna walka troszeczkę luźniejsza i, i gdzieś jednak ten jego szczyt będzie pewnie zaplanowany gdzieś na dwa trzy lata w przód, aczkolwiek świetnie by było, gdyby ta walka się odbyła, bo, bo ta cała gala, cała karta zapowiada się po prostu gigantycznie. No i niestety ostatni, najsmutniejszy wątek w tym materiale, czyli Kacper Meyna po ostatnim zwycięstwie w znakomitym stylu nad Adamem Kownackim. Wydawało się, zaznaczam, wydawało się, że teraz już droga się otworzy dla Kacpra Meyny, że propozycje z zagranicy powinny natychmiast tutaj przychodzić. No niestety tak się nie stało. Polski boks to czas rozczarowań i okazało się, że Kacper Meyna w czerwcu zawalczy z kim? Z Pawłem Surem. W większości z Was pewnie nic to imię i nazwisko nie mówi i wcale się nie dziwię, bo to jest gość, który nie liczy się praktycznie wszędzie. dziewiętnaście zwycięstw, dwadzieścia porażek na koncie w ostatnim czasie, same porażki. Jedyne zwycięstwo, jakie odnosił, to walka z Milanem Hlavacem, która chyba z, z debiutantem, walka z, została zrobiona chyba tylko po to. To jest w ogóle jedna walka Hlavaca, więc ja nie wiem, czy to w ogóle nie jest za, zawodnik gdzieś tam spod budki z kebabem wciągnięty tylko po to, żeby tutaj w, w BoxRecu miał Paweł Sur jakieś zwycięstwo. Tak, to przegrywa wszystko czasem walcząc z perspektywicznymi, niezłymi zawodnikami. To też trzeba zaznaczyć. To nie jest tak, że tutaj przegrywa z jakimiś kelnerami, ale raczej walczy z zawodnikami takimi jak Meyna, którzy są mm, perspektywiczni, na, gdzieś są na mm, jeszcze nie, mm, zmierzają dopiero do tych najważniejszych walk, natomiast no nie zmienia to faktu, że przegrywa po prostu wszystko. Jeszcze jakieś zwycięstwo, które tutaj widzę, to zwycięstwo z Adilem Rusidim, który ma na koncie siedem zwycięstw i sześćdziesiąt jeden porażek. Także jeżeli odnosi zwycięstwa, to tylko z takimi zawodnikami, czy Jan Hrebik, trzy zwycięstwa, dwadzieścia osiem porażek, także katastrofa, katastrofa. Niestety taka walka na przeczekanie, pewnie też mocno nadszarpnięty budżet promotora tym ostatnim pojedynkiem z Adamem Kownackim. Patrzę miejsce w BoxRecu w tym momencie Kacpra Meyny pięćdziesiąt osiem, no to to już jest miejsce, które światowi promotorzy yy, widzą. Jak będzie ta kariera prowadzona, yy, zobaczymy, czy, czy gdzieś w tym wszystkim nie pojawi się mocno nagle Andrzej Wasilewski, aby to wszystko yy, mocniej wzruszyć, także zobaczymy. No jest to smutne, bo wydaje się, że po takim zwycięstwie z Adamem Kownackim, który jeszcze niedawno toczył naprawdę ważne walki w Stanach Zjednoczonych, no i też trzeba zaznaczyć, że nikt tak szybko się z Adamem Kownackim nie rozprawił, nie zrobił tego ani Helenius, ani, ani Demirezen, ani w tej fantastycznej wojnie Chris Arreola, ani Gerald Washington i Charles Martin, którzy przecież przegrywali z Adamem Kownackim. Oczywiście to już jest zupełnie inny Adam Kownacki niż wtedy, natomiast no, niewątpliwie spodziewaliśmy się, że poniżej pewnego poziomu już yy, rywale Kacpra Meyny nie będą nas zaskakiwać. Niestety tak się stało. Nie jest to oczywiście wina samego zawodnika. Kacper jest młodym, pewnym siebie e, zawodnikiem z perspektywami na przyszłość. On na pewno chciałby lepszych walk, no ale niestety ten światek nasz bokserski jest mocno skażony, decyduje tu dużo układów, pieniędzy. Niekoniecznie musi to być też wina promotora, że takiej walki nie ma. Musi po prostu czekać na swoją szansę albo ewentualnie jakąś, jakiś telefon od zagranicznego promotora, no ale pamiętajmy, że wtedy też bywa tak, że Kacper Meyna dostanie propozycję, co z tego, że za przyzwoite pieniądze, jak na przykład będzie miał, nie wiem, trzy tygodnie na przygotowanie, bo to też się zdarza, że zawodnik jest po walce, a nagle dostaje telefon tydzień później czy dwa, żeby tutaj jechać, nie wiem, czy do Wielkiej Brytanii, czy do Niemiec na jakąś ważną walkę. Smutne, ale prawdziwe. Trzymajcie się, byki. Heja.